Siemano, z tej strony Admiros. Dzisiaj obejrzymy sobie najnowsze Fortnite'owe memy i uwaga, mam na starcie dla was giga wielki sekret. Jeżeli klikniecie łapkę w górę, to zmieni ona kolor na zielony. Jeżeli mi nie wierzycie, to przekonajcie się sami. I oczywiście zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu epickich materiałów. A no i nie zapomnijcie oczywiście wpisać w sklepie Fortnite kodu Admiros, tak więc, żeby mnie tutaj wesprzeć, takiego fajnego twórcę jak ja. Wcale nie zmuszam i wcale nie mówię, żebyście sobie coś kupili z tym kodem. To wcale nie jest tak. Dobra, teraz przejdźmy do najlepszych i najzabawniejszych Fortnite'owych memów, które powstały niedawno, tak więc zaczynajmy. Okej, co tu się dzieje? O nie, akcja ze strefą, najgorzej na świecie. Ratuj kumpla, ratuj kumpla. Czy to się uda, czy to się uda? Powiedzcie, że się uda. O, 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 o. Życia coraz mniej. Co? Rekin! Co jest grane? Chłop rozwalił komputer. Łopanie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Okej, dobra, mam jakąś kolejną akcję. Co się dzieje? Tutaj sobie lecę motoróweczką. Nie pozwól, by twoje marzenia... Do it! Co oni zrobią? Co oni zrobią? Co oni zrobią? Uwaga, uwaga! Coś się wydarzy. Oh my god, coś się naprawdę, naprawdę tutaj wydarzy. I... Uwaga! Ależ to się robi intensywne bardzo. Coś się giga ważnego wydarzy. Co jest? Bitka! Bitka tu jest! O kurde! 1 versus 2 chyba jest. 1 versus 2. Dawaj, dasz radę, ziomek, dasz radę to zrobić. Tak jest. Trampolina, pięknie. O nie, 1 versus 2. Czy on to zrobi? Czy on to zrobi? Czy mu się uda? Czy mu się uda? Dawaj, dasz radę, dasz radę. Jest. Powalił ich. Jeszcze trzeci tam jest. Jeszcze trzeci jest. Co jest grane? O, chyba mają tutaj przerąbane. Chłop co robi, co nie? Jak skacze. Co za wariat. I zrobił to. 1 versus 3 wygrał. Co? Przepraszam, przepraszam, że przerywam ten odcinek, ale mam bardzo ważną informację. Sponsor dzisiejszego odcinka to G2A. Link znajdziecie w opisie, kupcie sobie jakąś grę, a jak w niego klikniecie, to dostaniecie ciastko. Więc polecam. Rozumiecie, to chłop wygrał 1 versus 3. Czy wy kiedykolwiek wygraliście 1 versus 3? Obstawiam, że nie, ale mam dla was sekret. Jeżeli wpiszecie kod Admiros, to na 100% wygracie 1 versus 3. O nie, strefa, znowu strefa situation. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, tutaj leczonko małe weszło, pięknie, ale dalej strefa, dalej strefa.
Co? Czy wy to widzieliście? Jak chłop strzelił w powietrzu? Muszę to obejrzeć jeszcze raz. Co jest grane? Patrzcie na to. Co jest grane? Bang! Bang! Jak do tego doszło? Wow! O, dobra. Tarara. Będzie walka tutaj, będzie walka. Czuję, że to będzie walka na jakimś niskim <laughs> poziomie, takim jak mój. Nie wiem czemu. O!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Gdzie? A, okej, dobra, jaka eliminacja w ogóle tutaj siadła. Obejrzyjmy to jeszcze raz, patrzcie. I tutaj
It was at this moment that he knew. He fucked.
gdzieś tam jest, ale nie widzę, jest za słaba jakość. Ale zrobił eliminację, co? Poczekajcie, gdzie on był? Czekaj, muszę to obejrzeć jeszcze raz. Jeszcze raz, pauzujmy.
It was at this moment that he
Nie mam pojęcia, gdzie on jest, ja go tutaj normalnie nie widzę.
He fucked up.
A, tu był, okej, dobra, był schowany, co nie? I nawet nie wiedział, on po prostu się wychylił w to w najgorszym momencie. Dobra, co my tu mamy? Okej, dobra, siema. Tutaj mam jakieś teamki. Czy ja dobrze widziałem? Czekajcie, czy ja dobrze widziałem? 17 do 1? What? Okej, dobra, 17 do 1. 17 na 1, super. To może być ciekawa walka. Ciekawe, czy chłop sobie poradzi. 17 versus 1. Okej. 0! <laughs> Co? <laughs> Ej, to chyba najlepsza wygrana, jaką można było zrobić. 17 do 1 i chłop wyszedł i nawet jeszcze z busa nie wyskoczyli i już to wygrali. Nie no, coś pięknego. How to summon Batman. Jak przywołać Batmana? Okej, dobra, zobaczmy. Okej. Takie coś robimy. Okej. Czy Batman zostanie przywołany? Jest znak Batmana. Patrzcie na to. Tada! Jest znak Batmana. Batmanie, przybywaj! O nie. Batmanie, potrzebujemy cię. Chyba się nie uda. Czy to się uda? Czy to się uda? Czy to się uda? Jest Batman! Jest Batman! Widzę go! Przybył! Pięknie! Udało się przywołać Batmana. Nie no, coś pięknego po prostu. Wow, jestem pod wrażeniem. Jeszcze Worma tutaj zatańczył. <laughs> Co jest grane? Dobra, jakaś bitka tutaj się zaczyna. Okej, dobra.
Serious.
Czy jesteś tego pewien? Oh my god, co tu się wydarzy? Czy to się dzieje naprawdę? Co?
Co? Ja! To się jeszcze nie kończy. Co będzie jeszcze jeden? Nie, jest Victory Royale. Ja nigdy nie mogę zrozumieć, jak ludzie mają takie inhuman reaction, jak oni to tak szybko robią. Zanim ja cokolwiek zbuduję, to chłop potrafi mi już wybudować, zabudować całego, co nie? Ja nie wiem, jak to oni robią. Może to po prostu trzeba grać każdego dnia i skillować się. Nie mam pojęcia, naprawdę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Okej, proszę. Coś dostał chłop. O, snajpera. Super. Czy oni są razem w drużynie? Chyba są, tak, chyba są. Dobra, oni są razem. Lecimy! Trampolinka! Ta, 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 ta. Co za piękna akcja! I dzikie densy. Ta, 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 ta. Dobra, jest spoko. Dobra, tutaj mam jakieś akcje lotnicze, widzę. Akcje lotnicze, dobra, i co się wydarzy? Illuminati. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak i nie wiadomo czemu. Widzieliście to? Nie wiadomo skąd nagle się wybudował ktoś i nie wiadomo w jaki sposób chłopa zabił. Co to ma być w ogóle? What the hell? You placed 24, dobra. Aha, dobra, to jest podgląd po prostu, dobra. Mamy tutaj tak, okej, dobra. Camping, mały camping, czekanie. Tuż przy strefie, dobra, to jest taktyczne zagranie, wiecie, sam tak kiedyś robiłem. O, dobra, dobra, i co teraz? Taktyczne zabudować się, robimy sobie mini bazę. No, edycja, tak jest. O nie! To chyba koniec chłopa. To chyba koniec chłopa. A może nie? Co? Zamurował go. I schował się w krzakach. Co? Chłop zginął? What? Okej, nie czaję. Dobra, mamy kolejny tutaj. Tam, tam, tam. Czas się uleczyć. Leczonko, leczonko. I co dalej się wydarzy? O, czyżby? I zginie. <laughs> O Jezu. Chłop nie zauważył, były przyczepione tam miny przyklejone. Nie no, co za gościu. Dobra, zobaczymy kolejny filmik. O nie, muzyka z Naruto. Tu, to trzeba koniecznie bardzo wyciszyć. Leci, patrzcie jaki ninja. Tak jest. O! Jeszcze trafił w trampolinę, chłop, co jest grane? Na, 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 na. Kilka minut później. O nie! O nie! <laughs> Chłop wyleciał poza mapę. Najgorzej na świecie. Ja nie wiedziałem, że takie bugi się zdarzają w Fortnite. Myślałem, że ta gra jest dobrze dopracowana i tam nie ma żadnych bugów. Ale okej, możliwe, że coś takiego się dzieje. Co tu mamy? Okej, chyba tutaj było coś rzucone, jakiś kurde... Chyba moździerz poleciał jakiś albo coś w tym stylu. A czy to jest ten pocisk, który się odbija? Nie, to nie jest to.
Aha. Po prostu zrobiło taką dziurę. Aha, to jest jakiś mołotow pod... What? Co jest grane? Może jakiś teleport, nie wiem, co to było totalnie, nie gram aż tyle tak dużo Fortnite'a, żeby wszystkie bronie kojarzyć, więc sorka. Dobra, mamy kolejną jakąś akcję. Co tu się dzieje? Okej, budowańsko, o nie, to jest najgorsze, co ja nie umiem w ogóle robić. Jaka malutka strefa. Jest hitek, jest hitek. 1 versus 3. Epic moment, epic moment. Victory Royale! Co? Jak ja bym chciał coś takiego wygrać. Brawo, naprawdę. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. To były najzabawniejsze, najnowsze memy z Fortnite'a w postaci filmiku. Wiem, że czegoś takiego chcieliście, więc coś takiego nagrałem. Jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a zmieni ona kolor na zielony. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału. Kliknijcie tutaj po więcej oczywiście materiałów, subskrybuj i tak dalej. A tu macie dwa inne materiały, tak więc obowiązkowo kliknijcie sobie w jeden z nich, a na pewno nie pożałujecie. Ja wam to gwarantuję, bo są naprawdę sztosik materiałki. No, tak więc ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! A, no i nie zapomnijcie wpisać kod Admiros w sklepie Fortnite.